Dzień dobry Państwu, Niemagister Zarzycki. Jest dzisiaj 13 dzień grudnia i niedziela, rocznica wprowadzenia stanu wojennego oraz rocznica druga wywalenia mojej świetlicy bilardowej pod chmurką. Ja, proszę Państwa, tutaj zmierzam szybkim krokiem w kierunku wejścia do wody. Za chwilkę się przepłynę, trochę poćwiczę, no i wracam na drużynowy konkurs lotów w Planicy. Mam nadzieję, że będzie dzisiaj medal, bo Polacy jako drużyna nieźle skaczą, indywidualnie no bez sukcesów większych. A teraz ja muszę kamerkę włożyć w czapkę, żeby mi kamerka nie zamokła. Ja jestem już w kąpielówkach i wchodzę szybko do wody. Nagrywa się, zaraz. Czy się nagrywa? Jest, nagrywa się. Dobra. Mam nadzieję, że nie zasłoniłem całkiem. No. O, zaraz, zaraz, czy to teraz będzie wszystko widać? Ojej. Proszę Państwa, są kłopoty techniczne, zaraz. Może to inaczej zrobimy. Oj. Jest taka wilgotność spora i dlatego mam problemy. Ojej, może tak. A nie, może tak po prostu. O! Znalazłem rozwiązanie najlepsze. Kamerka jest teraz dobrze chroniona. Pole widzenia trzeba troszkę zmienić. I chlub do wody.
13 chyba.
13:15.
Nie, bo moja ma 8 do 16. Z małą się. Wiesz, nie chce nas wykorzystywać bardzo teściu. Ten tydzień muszę ją wykorzystać do bólu, kurwa, bo moja ma dwójki i ją ma dwójki.
To się poruszy.
Zbieramy się,
Karol to wczoraj przybombił.
Nie wiem.
A gdzie masz miód?
Baterie przyszły podobno.
Akumulatorki już kupiłem dwa. Muszę zlutować tylko owadziku. Owadziku, masz lutownicę? To ci
No.
Z lat 80.
zlecę ci małe zadanie. Bo tam trzeba te dwa akumulatory zlutować, one są już z językami i układ przepięciowy.
Ale najlepsze. Ale właśnie trochę
Przelutować tego przewalonego. I tyle.
Się zbierze.
A bo jak się nie jeździ, to tak człowiek dziczeje trochę.
A coś się kurwa.
Gdzie jak się nie jeździ?
Tu jak się na Australii siedziałem z dzieciarnią i...
No.
Ale wychodzi
A dzisiaj się z Rafałem zgadałem i pojechał przy... No tam wiesz, siostrzenica ma dwunastolatkę, pięciolatkę, dwulatkę i Ewka tam urzęduje z nimi, nie?
Moją chrześnicę najmłodszą, kurwa, co daje czadu.
Jak?
O, ale dzisiaj się tukły rano.
Tam mamy, wiesz, jak teraz patrzę na katar.
Z Emmą, kurwa.
No i to nie do tego.
I co przyjadę, kurwa, to mówię, że pochrzestnym taka jest.
Bieg.
2 lata trwało.
2,5.
No.
Mariusz.
No. Gdzie będziesz biegł? Daj sobie spokój, owa.
My przyjechali się wykąpać, nie biegać.
Ta. Oddychaj głęboko. Bo ważne ci dziś jakieś są te... Parę oddechów łapiesz głębszych i tyle.
No cały czas ich.
Są takie grupy, że się nie rozgrzewają.
Klapeczki tam masz? No już.
Tak, po to jest najważniejsze.
Weźmiemy cię z Rafałem w środek, brzuchami cię przytulimy.
Jak tylko to
Nie, bo się siko, kurwa, i co?
Właśnie idę.
Właśnie idę.
Żeby szybciej, nie?
No.
Nie. Majtek był ciasny nowy tam teraz wytrzeć nogi, tak samo
Żebyśmy się nie wstydzili za ciebie.
Jak tam po imprezce?
one cały czas trzymało, wiesz, ciepale.
Doszłeś do siebie?
Nie wiem.
Ale powiem ci, że przynajmniej, kurwa, jest, że tak powiem, normalnie, bo my cię przebudzili, jak spałeś tu. Nie wiem, czy pamiętasz, że spałeś. Mogę ci pokazać. Przebudzili my cię, mówimy, podaj adres.
Nie przyjechała.
A wcześniej mówiłeś, wiesz, adres, ale ja myślałem, że sobie jaja robisz, że wiesz.
Przyjechała. Nie.
Że ten.
Najlepiej to Gośka wyszliście z tym.
Podaj, nie, gdzie cię zawieźć? Podajesz adres. Mówię, spoko, to już jesteś w domu.
Owadzikiem. Myśmy się potem uganiali z tymi kurwa bykami pijanymi. Jeden wyskakiwał nam w biegu, kurwa. Nie wiem.
Karol więcej już nie pojedzie samochodem ze mną, ja już go więcej nie biorę.
No.
No.
2 minuty masz na i ten.
Powiem ci, że nawet...
Nie,
Ja jeszcze browarkami poprawiłem w domu.
jak to mam jeszcze powiedziane?
Ja.
O, widać, że nasi.
Nie!
Karol odpierdalał. W biegu wysiadł z samochodu.
No powiem ci, że koło szpitala jak otworzył drzwi, to kurwa jakbym jechał bliżej krawężnika, to drzwi bym nie miał. Na rampie by został.
Zaczął kopać kurwa po tym.
Wciągałem go z tyłu jeszcze, wiesz, jeszcze na tyle.
Przecież Sebastian też był tak narąbany, że na paście.
Ale wiesz, normalnie się zachowywał przynajmniej.
No gdzie, po takiej ilości jak każdy przyniósł.
Nie, wiesz co, to było to, że z każdej innej parafii.
Ale
Jak? Każda była taka sama, tylko
Z innej parafii.
Tylko kto inny przyniósł.
co Sebastian co przyniósł, to była
No, a reszta to było to samo.
Ta wielka beka, no.
Przecież schowali jeszcze, żeby nie mieszać już kurwa.
No.
I wyciągnąłem z bagażnika.
No jeszcze jak pijesz wódkę po 40, to ponad 50, bo tam a myśmy wywalili na łba flaszkę.
Tym bardziej, że leżysz na bimber.
Jarek Jarek co przyniósł tą butelkę, nie?
Flaszka to poszła.
To my już ją schowali, to przyniósł bimber, żeby nie mieszać.
Nie! Nie widziało się z tobą dawno już.
A koleżanka w kurtce się będzie kąpać?
Ja się dopinguję.
A, tam z wody, ale z wody!
Nie. No.
Nie ma się co bać.
Z powrotem już
Ja bym tam nie popłynął.
Ja też się tak dziwnie czuję.
To gdzie ta wąska?
Robimy jakieś zdjęcia?
Idziemy.
Dawno nie było, to damy. No jak koleżanka się nie kąpie, to jeszcze jeden ma zadanie. Bo dawno na grupie nie było. Trudno.
Nie wiem, boję się.
No jak będziemy na tym, to wrzucimy na grupę.
Najpierw robisz zdjęcia, potem będziesz z nami pić.
Jest, ale...
A co?
Ale różowe dla ciebie.
Ale takie? W CCC ostatnio kupiłem 39 zł i są lepsze niż te z Biedronki. Wiesz co?
Nie, nie, nie.
Widać, że pazur
Nie, wiesz co, wziąłem ten. No. Z Biedronki wziąłem, wiesz co, mi się ta podeszwa odkleiła. Raz weszłem do morza.
Ale różowe powinny być.
Nie było.
No jeszcze jakby się przytuliła z tym moim kręgosłupem, to Idziemy.
Co, idziemy, owadziki.
Idziemy.
A ja w szaliku pójdę.
Polać ci dzisiaj plecyki, owadziku? Nie.
Ja z szalikiem pójdę. A ty gdzie ten?
Ej, sutki mi stanęły.
Dopiero ci staną.
Co?
Dopiero ci staną.
Dobra jest woda?
Co?
Dobra woda?
No stają sutki, stają.
O, nogi popiołem.
Nie byłem 2 tygodnie. O, kogo tu widzimy?
Jak Milusia.
Co prawda 3 minuty spóźnieni, ale...
Suchość, jak jest.
Ale pączki się zawsze spóźniały.
No, a tak.
Myślałem, że gdzieś Marcina po obiedzie gdzieś przysnęła.
O, jest moc.
Gdzie masz młodego?
O!
Ja jak zwykle, nie?
Jest moc.
Ruszać się tam, ruszać, nie stygnąć!
Podgrzać ci? Już sikam, już sikam.
Grzej tam wodę.
O!
A tobie co?
Nie!
O tak! O!
Nie ruszaj się.
Chodź, dojdziesz, dojdziesz.
Popatrzę najpierw, poczekaj.
Nie, jak się ruszasz, to ci wtedy...
O! Już jebie po kostkach, jest dobrze. Wciśnij z boku i 3, 3, 7, 8, 8. Nie wiem, bo ja odcisk palca używam.
Ale ja.
Ewuś.
No jednak nie, poczekam aż.
Nie, no 3, 8.
Nie, właśnie nie.
3, pod tym jest następny.
Nie też, że boli, a od razu strzał.
Nie, 3,
Pod trójką jest szóstka.
A co jest niżej jeszcze?
3, 6, 9.
Nie, no to 3, 8, 7, 7? Albo 3, 7, 8,
Ewa.
Ruszaj się, Bocze.
A jak zblokuję?
Nie bój się, no to trudno.
Chodź, pierwszy idę za tobą.
Tak to jest, jak się używa cały czas palca, nie?
Zawsze gorsze wdechy.
Banieczka!
Ewa!
Jak tam? Zasikane ciepło?
Tak, sikamy cały czas.
No, ja nie wiem, raz.
Ewa, odważnie!
A gdzie Jolcia?
O właśnie.
Oddychaj!
Karaibki! Tak trzyma
Na stroju nie wzięła?
Ewa, nie, nie mieszaj mi wody.
Oddychaj głęboko, minuta i wszystko ci będzie jedno.
Tak.
Gdzie mam to?
Masz.
Cześć.
Nie trzeba
Liczysz minuta?
Nie ma minuty, nie ruszaj się.
No masz gospodarczym cały dzień.
No dobrze, no dobrze. Oddychaj głęboko. Oddychaj głęboko.
Nie ruszaj się.
I posuń.
Nie ruszaj się, to ci będzie cieplej.
A to, proszę Państwa, troszkę ćwiczeń jeszcze, trochę pompeczek, wymachów i na rowerek, i na transmisję. A to się nagrała chyba odgłosy grupy morsów, którzy morsują tutaj w basenie. A ja kamerkę biorę w łapę, w rękę dokładnie biorąc, i lecę na dalszą część ćwiczeń.
Znaczy, że jakby nie szczypało. Jak betle u Kamaza.
Dzień dobry.
Ale nie ma czym działać.
Owadzie, ale szybciej wystartuje!
Teraz tutaj kamerkę postawię.
2 minuty mają być, mam wyliczone.
O kurczę, zaraz. Co to się tak do góry nogami wszystko nagrywa? Aha. Tutaj zoom. Muszę lepiej ustawić. Zaraz, zaraz. Dobra, i troszkę pompeczek.
Zdjęcie?
Owadziku, głębiej, głębiej. Idę plecyki ci zagrzać. Mogę? Idę owadowi plecy zagrzać, bo bardzo.
A to plecami nie będzie rozbierał.
Nie, no to wiadomo.
I chwilkę się tam tak?
Jak to się skończy.
Jak wychodzę? Idę, dziękuję.
Brawo!
No ale się nie zanurzyłaś, to
A gdzie ten pogromczynie celulitu?
Jeszcze, spokojnie.
Nie ta godzina, ostatnio jak wyczaiły, że my to jesteśmy odkryci, to trochę później będą przyjeżdżać.
Pogromczynie. Znaczy się co?
Ciepło teraz, nie?
Ostatnio Ostatnio na smyczy chodzi.
Kolczatkę masz?
Gośka mówi, że nie, ale...
Nie, to jest tak na
Owadzik, idę do ciebie, bo widzę, że tam marzniesz.
Spadaj.
Nie chcę zdradzać szczegółów.
Ale ręcami cię dotknę.
Spadaj.
A din, dwa, tri, a...
Czas Nie mam humoru, nie, Mariusz, naprawdę.
O! O!
Bo ci jebnie.
Głowa ci... Migrenę masz, owa!
No i troszkę biegu.
Tak wygląda sobie widać. Tak mi ciekawe.
Jola, dobrze gada, bo mu ręce siwieją, a usta nie, czyli browar był.
Browar to za mało.
Dlatego ręce się wieją.
Musiałoby być coś mocniejszego. Mrówka, no co ty?
Pyknęłaś jakieś zdjęcie?
Wychodzi z tego. Wychodzi z domu.
No to wyszła koleżanka, teraz się zastanawia.
No i na razie wystarczy.
No bo sobie zakaz
Rób tam milion.